1 lutego 2002 roku policja otrzymała pewną informację. Kierowca ciężarówki, który pracował czasami na farmie Pictona, zgłosił, że widział w baraku Williego nielegalną broń. Policja zdobyła nakaz przeszukania.
They had to move very, very carefully. They didn't want to lose this.
Musieli być bardzo ostrożni. 4 dni później policja zjawiła się na farmie Pictona. Ich przerażające odkrycia zapoczątkowały największe śledztwo w Kanadzie. 5 lutego 2002 roku. W ostatnim czasie z ulic Vancouver znikały narkomanki i prostytutki. Policja nie wiedziała, że co najmniej 6 z nich zabił jeden mężczyzna. W końcu w śledztwie nastąpił przełom. Mając nakaz przeszukania, policja udała się na farmę Pictona w poszukiwaniu nielegalnej broni. Na miejscu znaleziono znacznie więcej śladów.
One of the investigators came across an inhaler that had one of the missing women's name.
Jeden ze śledczych znalazł inhalator, na którym widniało nazwisko zaginionej Sereny Abotsway.
It was prescribed to Serena Abotsway. And at that point, the Joint Task Force decided to halt the firearms investigation and obtain new search warrants.
Wtedy wstrzymano śledztwo w sprawie nielegalnej broni i wystąpiono o nowy nakaz przeszukania. Willie Pickton spędził noc w areszcie. Policja poinformowała media o przełomie w śledztwie. Następnego ranka na farmie zjawiło się mnóstwo dziennikarzy i reporterów.
Everyone just stood there with their mouths open.
Wszyscy patrzyliśmy na to w zdumieniu.
Imaginations went wild. It was like everyone's worst nightmare come true.
Wyobraźnia podpowiadała nam najgorsze obrazy. Na farmie śledczy znaleźli dowód na to, że zabito tam Monę Wilson.
Her blood was found soaked into the mattress, was found on the floor, was found on cupboards.
Jej krew była na materacu, podłodze, szafkach i na ścianach, a nawet w kuchni.
It was found on the walls, all the way to the kitchen.
W pojemniku na śmieci znaleziono szczątki kobiety.
You could see her brain, you could see her hair, you could see just the bisected human head floating in this pinkish soup.
Było widać jej mózg, włosy, rozciętą na pół czaszkę pływającą w różowej mazi. Śledczy przez wiele godzin przesłuchiwali Pictona, ale on był zadziwiająco spokojny i wszystkiemu zaprzeczał.
There was a part of him that didn't care, the same way his mother didn't care that he had feelings.
Był obojętny tak samo, jak jego matka była obojętna na jego uczucia.
He put his legs up over the edge of the chair and he was having a good time.
Oparł nogi o krzesło i po prostu dobrze się bawił.
He was really enjoying himself.
Po 11 godzinach śledczy zmienili taktykę.
They decided to put an undercover police officer in the cell with Willie to see if he said anything.
Razem z nim zamknięto w celi policjanta w przebraniu, żeby zobaczyć, czy coś mu powie. Willie wiedział, że jest obserwowany, ale i tak zaczął się przechwalać.
At one point, Willie told the undercover cop that he was going for an even 50, which in Willie's mind meant he killed 49 women.
W końcu powiedział współwięźniowi, że doszedł niemal do 50, co znaczyło dla niego, że zabił 49 kobiet. Powiedział też, że pozbywał się ciał w przedsiębiorstwie utylizacji odpadów zwierzęcych.
He mentioned to the undercover policeman that he got sloppy in the end.
Dodał, że pod koniec nie chciało mu się już tego robić.
He finally had somebody that he could talk to about what was really happening.
Seryjny zabójca bardzo chce się komuś pochwalić, jak wiele osób zabił.
One of the biggest parts for serial killers is get to brag about how many people they've killed.
22 lutego Pickton został oskarżony o zabójstwo Sereny Abotsway i Mony Wilson. Tymczasem policja i biegli rozpoczęli poszukiwania zwłok innych ofiar.
The police investigators made a grid of the entire property, and they were searching it grid box by grid box.
Śledczy podzielili cały teren na sektory i dokładnie przeszukiwali każdy fragment. Poszukiwania ujawniły przerażające dowody.
There were some freezers in there. One of the freezers contained two buckets with each containing the head and hands and feet of Serena Abotsway and Andrea Joesbury.
Znaleziono zamrażarki, w których były dwa wiadra, a w nich głowy, dłonie i stopy Sereny Abotsway i Andrei Joesbury.
They took literally hundreds and hundreds of thousands of DNA samples.
Pobrano setki tysięcy próbek DNA.
It was just a mind-boggling police operation, just a forensic search that probably is unrivaled almost anywhere.
To prawdopodobnie największe przeprowadzone śledztwo, z którym żadne inne nie może się równać. W kwietniu 2002 roku policja oskarżyła Pictona o kolejne 5 zabójstw. Historia o rzeźniku z Vancouver znalazła się na pierwszych stronach gazet w Kanadzie i Stanach Zjednoczonych.
A few times I had phone calls from journalists asking me if I knew a particular woman, and I'd say, yeah, sure, I know her.
Kilkakrotnie dzwonili do mnie dziennikarze, pytając, czy znam daną osobę.
Why? And they'd say, well, her remains were just found on Robert Pickton's farm.
Odpowiadałam, że ją znam, a wtedy oni informowali mnie, że właśnie znaleziono jej szczątki na farmie Pictona.
I had to process the fact that they were talking about someone who I had assumed was alive.
Mówili o osobie, która, jak sądziłam, żyła. Mimo że Pickton był za kratkami, szczegóły na temat jego zbrodni budziły postrach wśród mieszkańców miasta. 11 marca 2004 roku podano szokujące informacje.
Cross-contamination could mean that human remains did get into or contaminate some of the pork meat that was produced.
Istnieje ryzyko, że ludzkie szczątki dostały się do wieprzowiny pochodzącej z tej farmy.
We've been given a lot of pig meat from that pig farm.
Znaczna część wieprzowiny, którą jedliśmy, pochodziła z farmy Pictona.
The night that this all broke on the news, I phoned Lynn, and the first thing that my daughter had said to her
Gdy podano tę informację, zadzwoniłam do mojej siostry, a moja córka powiedziała: bardzo mi przykro, ciociu, ale być może zjedliśmy Marnie.
was, I was really sorry with Auntie Lynn, because it's possible we could have eaten Marnie.
Mieszkańcy miasta nie mogli się doczekać rozpoczęcia rozprawy.
Dowody przeciwko Picktonowi zbierano przez 22 miesiące. W końcu policja mogła postawić mu zarzut zabicia 27 kobiet. Jednak okazało się, że ich dowody nie są tak silne, jak przypuszczano. Styczeń 2006 roku. Rozpoczyna się proces największego seryjnego zabójcy z Kanady. Przed sądem pojawiły się tłumy ludzi, w tym rodziny ofiar, które domagały się sprawiedliwości. Hodowca świń Robert Willie Pickton został oskarżony o zabicie i poćwiartowanie 27 kobiet. Ale policja sądziła, że ich faktyczna liczba może wynosić nawet 49. Szczegóły na temat tych zbrodni siały postrach wśród mieszkańców Kanady i Stanów Zjednoczonych.
What makes Pickton front page news is this almost perverse combination of pig farming and serial sexual predator.
Najbardziej uderzające w jego zbrodniach było to, że łączył napady na tle seksualnym ze swoją pracą rzeźnika.
It became a sort of fascinatingly lurid case.
Ta sprawa szokowała i fascynowała. Sędzia James Williams odrzucił oskarżenie w sprawie jednego z zabójstw z powodu braku dowodów. Postanowił również podzielić sprawę na dwie rozprawy.
The cases were just so complex and so long, the judge ordered a severance so that the case would become manageable.
Cała sprawa była bardzo długa i skomplikowana, więc podzielono je na dwie części. Podczas pierwszej z nich zajęto się 6 zabójstwami. Sędzia ograniczył informacje, które mogły być podawane w mediach. Pierwsza rozprawa rozpoczęła się 2 stycznia 2007 roku. W gmachu sądu rodziny ofiar po raz pierwszy stanęły twarzą w twarz z zabójcą, którego wiele osób nazywało rzeźnikiem.
He's always got a smirk on his face.
Ciągle się uśmiechał, a gdy na niego patrzyłam, dostawałam gęsiej skórki.
He just gives me the creeps when I'm in the courtroom. He just gives me the creeps.
Pickton nie przyznał się do zabicia żadnej z 6 ofiar, którymi były Marnie Frey, Serena Abotsway, Georgina Papen, Andrea Joesbury, Brenda Wolf i Mona Wilson. Strona oskarżenia przedstawiła w sądzie cały szereg dowodów, w tym przerażające zdjęcia z miejsc zbrodni, analizy śladów krwi i wyniki badań DNA.
There was all kinds of evidence presented, like the woman's jacket and lipstick and night vision goggles, manacles, just really ugly, terrifying stuff.
Dowodami były kurtka jednej z ofiar, szminka, okulary, kajdanki i inne okropne przedmioty. Wśród osób zeznających przeciwko oskarżonemu był Andrew Bellwood, który w 1999 roku mieszkał przez kilka tygodni na farmie Pictona.
He testified that Willie had play-acted the murder of prostitutes on his bed, kneeling down and pretending that he was strangling a prostitute with a belt or a Piece of wire.
Zeznał, że Willie odgrywał scenki, w których udawał, że zabija prostytutki, dusząc je paskiem albo sznurem. Wtedy obrona przypomniała, że Bellwood zażywał kiedyś narkotyki, a jego przeszłość kryminalna również pozostawiała wiele do życzenia, więc jego zeznania nie były wiarygodne.
His descriptions were very, very detailed.
Opisywał wszystko bardzo dokładnie. Kolejnym świadkiem była znajoma Williego, Lynn Ellingsen.
She was the only person that was going to testify that she'd seen Willie Pickton with a dead woman.
Jako jedyna mogła zeznać, że widziała Williego przy ciele zabitej kobiety. Obrona podważyła zeznania Ellingsen, podkreślając pewne niespójności i przypominając, że tamtej nocy kobieta była pod wpływem narkotyków.
The defense worked very hard to undermine her credibility with great, great success.
Udało im się podważyć wiarygodność jej zeznań. Obrona próbowała również pokazać Williego jako prostego człowieka, który nie był w stanie sam popełnić tak skomplikowanych zabójstw.
In some sense, he was almost a primitive animal.
W pewnym sensie Willie był jak zwierzę, a przecież zwykłe wilki też ciągle zabijają.
People talk about how smart he is, but wolves and animals kill all the time. And Willie was probably one step removed from them.
Obrońcy Pictona sugerowali, że to Lynn Ellingsen lub Dinah Taylor mogły być za to odpowiedzialne. Rozprawa zakończyła się 26 listopada 2007 roku. Ława przysięgłych obradowała przez 2 tygodnie. 8 grudnia rodziny ofiar i dziennikarze zebrali się, aby usłyszeć wyrok.
Suddenly we realized that some of the jurors were in tears, and that told me right away there was going to be a problem with this verdict.
Zauważyliśmy, że niektórzy z członków ławy przysięgłych płakali. Już wtedy wiedziałam, że jest jakiś problem. Ława przysięgłych uznała Pictona za niewinnego zabójstwa z premedytacją we wszystkich przypadkach.
The families that were in the courtroom started to scream.
Rodziny ofiar zaczęły krzyczeć. Ława przysięgłych uznała go natychmiast za winnego popełnienia sześciokrotnego zabójstwa drugiego stopnia. Skazano go na 25 lat pozbawienia wolności.
And it's essentially about premeditation.
Jak to możliwe, że człowiek, który zabił 6 osób, nie zrobił tego z premedytacją i tego nie zaplanował?
And so you wonder how someone who killed 6 women didn't premeditate that, that it wasn't planned and orchestrated.
The jury just couldn't reconcile in their mind whether or not he acted alone.
Ława przysięgłych nie była w stanie ustalić, czy działał sam. Nie wyznaczono terminu drugiej rozprawy. Rodziny i przyjaciele pozostałych 20 ofiar nadal czekają na sprawiedliwość.
To think that we still have 20 charges that have never been tried against Robert Pickton feels like unfinished business to me.
Sprawa zabójstw pozostałych 20 kobiet nie została zamknięta i dla mnie jest to sytuacja, którą trzeba wyjaśnić. Śledczy być może nigdy nie dowiedzą się, ile kobiet straciło życie na farmie Pictona. I co sprawiło, że samotny chłopiec stał się seryjnym zabójcą, który ma na sumieniu tak wielką liczbę ofiar.
It's that combination of nature and nurture, of learning, of psychology, and also maybe genetics.
Być może miał predyspozycję do tego, aby stać się zabójcą, ale był też nauczony, że ludzkie życie nie ma wielkiego znaczenia.
Maybe he had a predisposition to being this way, but he also learned that life didn't really have much meaning.
I know a lot of women on the downtown east side who would say, just let him walk, just let him be free for 5 minutes and we'll deal with him.
Znam wiele kobiet, które będą wiedziały, co z nim zrobić, jeśli tylko wyjdzie kiedyś na wolność. Willie Pickton wniósł apelację do Sądu Najwyższego. Policja nadal nie potrafi wyjaśnić zniknięcia pozostałych 38 kobiet.